Witam was bardzo serdecznie w czwartym odcinku gry Dying Light. Jesteśmy tam, gdzie skończyliśmy, czyli idziemy na zgłosić się do Breckena.
Gratulacje! Przetrwałeś noc. Szkoda, że nie udało się z twoją misją.
No szkoda, że się nie udało z moją misją. Dobra. Lecimy dalej. Biegniemy do Breckena. I co będzie u Breckena?
Brecken, daj spokój. Potrzebujemy antyzyny. No wiem, ale kupować od Raisa? Chyba żartuję.
Na litość boską ja pójdę. Nie boję się.
Absolutnie nie. Gadaliśmy już na ten temat.
Nic nie ustaliliśmy. Ty zadecydowałeś, ja...
Ja pójdę.
Zwariowałeś?
Cóż, ten cały Rais nigdy mnie nie spotkał. Mam czyste konto, prawda?
No tak.
Ludzie, dajcie mi i Crane'owi minutkę, co?
Jane oczywiście zła.
Na pewno się na to piszesz?
Tak.
Ktoś musi, prawda?
Wielkiego wyboru nie mamy. Placówka Raisa jest tu. Ty. Obadaj, ile nas by to kosztowało i wracaj mi tu żywy.
Dobra. No idealnie zamknęliśmy ze sobą drzwi, bo jesteśmy tacy mili. Dobra, mam nowy poziom? Tak. Zus, poziom przetrwania. No to jest wyżej. Jest noc. Zobaczmy. O, przetrwanie. Tutaj mamy tak. Te wspomagacze, nie interesuje mnie to. Naucz się wytwarzać gwiazdki do rzucania z dodatkowymi efektami. Zamrażające, zapalające i wybuchowe. To może być dobre, ale ja sobie wezmę początkujący handlarz, żeby mieć po prostu lepsze ceny kupując rzeczy i z tego co wiem, lepsze ceny jak będę sprzedawał jakąś kawę czy coś. No przykładowo to mam kije baseballowe, ale po prostu jestem... No nie stać mnie na to. Ja chyba sprzedam tego gnoma. O, sprzedaj wszystkie kosztowności i sprzedamy tego gnoma, ze względu na to, że po prostu nie jest on jakoś dobry, bo on ma duże obrażenia, ale jest obuchowy.
Rais i tak zabiera.
A przez to, że jest obuchowy, to jest po prostu troszeczkę... O, przesunę się tutaj. Przez to, że jest obuchowy, jest taki troszeczkę słaby.
Brecken wpadł w taką desperację, że jest gotów układać się z samym diabłem, Raisem. A ponieważ mam ustalić, czy to właśnie Rais nie ukradł przypadkiem tajnego dokumentu GRE, zgłoszę się na ochotnika.
Dobra, jest noc. Ja nie wiem, czy jest łóżko na noc, na dole. Tak. Sobie pozbieram stąd misję. Chyba jedną mam u ciebie, nie.
Cichutko. One słyszą wszystko.
Ty jesteś Alfie?
To mam pogadać.
To ja. Elektryka, konserwacja budynku. Dzięki mnie jakoś się to kręci. Miło, że wpadłeś. Miałem po ciebie dzwonić.
W czym problem?
Cóż, mam dwie wiadomości. Dobra jest taka, że przywróciłeś światło w całym kotle. To fakt. Zła, że przez to było zwarcie sieci koło estakady. Ciemno tam teraz jak w dupie.
Ktoś musi włączyć z powrotem prąd, tak?
Są dwie podstacje. Włącz obie, pstryk, pstryk. Kolejność nie ma znaczenia. Potem włącz główny bezpiecznik w głównej rozdzielni i będzie świecić jak choinka w święta.
Chyba dam radę.
Jasne, że dasz radę. Każdy biegacz by dał. Ale jest haczyk. Wyłączone światło utworzyło ciemną plamę dla przemieńców. Roi się od nich po zachodzie słońca. Więc skonstruowałem pułapkę. Jest na miejscu, gotowa do użycia. Jeśli zdołasz tam dojść i włączyć prąd po zmroku, możemy usmażyć sporo tych dziwolągów za jednym zamachem.
Po zmroku? Ech, to nie będzie łatwe.
Pewnie.
No nie będzie.
Dlatego nikt się nie zgłosił do tej roboty. Ale myślę, że ty jesteś trochę od nich odważniejszy. Przynajmniej takie mam wrażenie.
Jestem pełen dobrych chęci.
Kurczę, chcesz pomagać, co? Ale musisz być twardzielem, albo długo nie pożyjesz.
Dobra. Możemy to zrobić, zanim pójdziemy do Raisa. Tylko tak, czekajcie chwilkę. Dobra, jestem. Dobra, mam zresetować podstację. Tutaj nie ma żadnych już... Żadnych zadań. U ciebie coś jest. Klucz francuski, to sobie wezmę.
Crane, czy mnie słyszysz?
Jade?
No słyszę cię.
Słyszę cię. Coś nie tak?
Nie, tylko... Posłuchaj, Crane. To, co robisz, wymaga nie lada odwagi. Wiem, że zdecydowałeś się na to, żeby spłacić dług, bo Amir zginął, ratując ci życie.
Zdecydowałem się na to, bo nie ma innego wyjścia. Jak nie dostaniemy antyzyny od Raisa, ludzie zaczną umierać, prawda?
Poznałam Amira tuż po wybuchu zarazy. Nie znaliśmy się długo, ale to był najlepszy i najszlachetniejszy facet, jakiego znałam.
Ciekawe dlaczego.
Chciałam tylko ci powiedzieć, że nie winię cię za to. Amir wiedział, jakie jest ryzyko.
No wiedział, wiedział.
Aha, Crane, naprawdę doceniam, co dla nas robisz.
Se włosy poprawię.
Jade, słuchaj. Pogadamy, jak wrócę z antyzyną, dobra?
Dobrze. Postaraj się wrócić w jednym kawałku.
Przyleciał zrzut, to możemy po niego pójść. A ten młotek?
Hono, mam dla ciebie ekstra ofertę.
O. Bił do mnie łowca. A ja nie mam za bardzo w sumie. Ja wiem, że zginę. Zniszcz gniazda. No i tutaj mam gniazdo, tylko że ja mam za niski poziom na chwilę obecną.
Gdzie to jest?
O. Słyszę go. Słyszę, że gdzieś tutaj chodzi. Nie wiem, czy ja się chcę z nim bawić, bo tak trochę no nie mam sprzętu do tego. I wiem, że se zginę jak debil. Patrzcie, zaraz mnie zaatakuje. Nie, no dobra, nie. Teraz tego nie będę robił.
Nie, coś tu nie gra.
No coś tu nie gra. Mogę się położyć?
Słyszę je. Szepty gdzieś w ciemności.
Mam za niski poziom na coś takiego. Teraz nie możesz spać. No i chuj. Chyba się przestraszyłem. O. O, widzieliście? Skurwysyna? To jest za ciemno, a ja muszę biegnąć gdzieś prawie pod kocioł. Dobra.
Dzięki Bogu nie żyje.
Dobra. Dałem radę zabić go. Czyli dobra. Dopóki jest ten. Mam jakiś czas, zanim on się jakby urodzi znów. A problem jest taki, że ja nie mam nigdzie po drodze bezpiecznych stref.
Jest gdzieś tutaj. Niedaleko.
No i chuj, zabił mnie. Gdzie ja się teraz zespię? O, jest 1-1. Jak straci całą energię. No dobra, jestem przy gniazdach. Więc spoko, że nie są tak daleko.
Gdzie to jest?
Fajnie by było, jakbym miał flary, ale nie mam. No nie wiem, czy nie zginę teraz. No i mnie zabił. Zabił mnie doskokiem. W jedynkę to jest dość trudno przetrwać. A ja teraz tracę cały czas punkty doświadczenia.
Nadal tu jest. Czuję to.
Ale ja tam mam. Dobra, ja mogę... Zrobiłbym sobie teraz te plany. Apteczki, dobra. Mogę zrobić jeszcze jedną apteczkę. Dobra. Na razie mi nie łapie jeszcze, że to jest noc. Więc też jest tak trochę przesrane. A ja nie wiem, gdzie on jest. Ja nie dam rady tego zrobić. Zabiłem go raz, ale ja mam po prostu za słaby sprzęt.
Jest gdzieś tutaj.
Nie wiem, czy jest gdzieś tutaj.
Niedaleko.
To jest głupio, że przed tym się nie da uchronić praktycznie. Dobra, ja spróbuję sobie, może dam radę ten, zrobić sobie flary. Jak dam radę zrobić sobie flary, to po prostu jak przybiegnę do tego. Mogę zrobić jedną flarę. Zrobię jedną flarę i jeden koktajl Mołotowa.
I więcej nie zrobię, dobra.
Jest blisko, bądźcie ostrożni.
Crane, mówisz sam do siebie. Nie gin, no kuźwa Crane. A tu są trzy gniazda. Ale dobra, zabiłem go, przy okazji go też zabiłem. Dobra, ta UV-ka już lepiej działała. Dobra, mam 11 flar, nie pamiętam, od kogo je dostałem. Chyba od Spike'a. Wiesz, kolejny się dołączył. Ale ten gościu chyba... On mi pomoże.
Jest gdzieś tutaj. Niedaleko.
Dobra. Dobra, jest dobrze. To dopiero jedno gniazdo jest zniszczone. Dobra. Flary. Amunicja do jakiegoś pistoletu. Dobra, dołączył do mnie jakiś ziomek. Kurwa mać, ale żem zjebał. Dobra, biegniemy do kolejnego gniazda w takim razie.
Jest blisko, bądźcie ostrożni.
Problem jest taki, że my go nie jesteśmy w stanie zatłuc w sumie.
No, on jest przy tamtym. Ja pobiegnę do tego. Głupio, że to... Ja mam zniszczyć tyle gniazd.
Jest gdzieś tutaj. Niedaleko.
Dobra, zabił nocnego łowcę. Dobrze. A zabiję tego. Dobra, lecimy. Dobra, wzrósł poziom siły, zajebiście.
Gdzie to jest?
A części metalowe. Tam są kolejne gniazda. Dobra. No, dzisiaj to sobie będziemy te gniazda przejmować. Zamiast zrobić misję. Jakby te gniazda chociaż były gdzieś bliżej. Kuźwa.
Trafili cię! Uważaj na kamikadze i trzymaj się na dystans!
Co się stało? Człowiek zabity. Ja też będę zabity. Ale dobra, jedno gniazdo jest zniszczone. Znaczy trzy gniazda są zniszczone, ale jedno te dodatkowe gniazdo, ale zostały nam dwa życia.
Całkowite odzyskanie energii łowcy zajmuje 10. Tak. Fajnie, że coś takiego dodali, bo jest większa taka integracja.
Nadal tu jest. Czuję to.
Dobra, ja nie będę zbierał tych rzeczy.
Nie, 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 twoja lampa nie działa!
Dobra, dobra.
Lampa znów działa!
Dobra.
Cholera, kolejny z naszych padł!
Dobra, jest łowca zabity.
Dzięki Bogu nie żyje.
Dobra, zajebiście jest to, że mogę napierdalać ile kurwa wlezie w to.
Gdzie to jest?
Dobra. Ej, nie mamy życia. Porażka. Ale tak i tak było dobrze. Tak, wyrzucę cię. Problem jest taki, że ja chyba do niego cały czas gadałem. Sieć. Ja mogę wyłączyć mikrofon, czat głosowy wyłączony. Udostępnienie ten. Typ, włącz typ ten, zabezpieczenia WAC. Gra. Tutaj nigdzie pewnie nie będę miał ten. Śledzenia w sieć. Nie no, mam w sieci niby wyłączony mikrofon.
Dobra. Dobra, tak. Ja coś dostałem. Ja dostałem jakieś fajne itemy. Jakieś plany chyba. Wspomagacz nocnego łowcy. I dostałem gruczoł łowcy. Jak będę miał alkohol, wsadź to w to wszystko, co wpadło nam w ręce, poza pługiem, czyni cuda, usuwa ciążę, krwawe wiąże. <clears throat> Czyli coś takiego dość dojebanego. Z tego co rozumiem. Ale dobra, mamy 23 minuty. Więc zrobimy tak. Przez iż jesteśmy... O. Tak, tutaj jest znajdź figurkę. Wschodnia stacja, cel. To mam jakiś cel. No, pobiegniemy sobie tutaj, oczyścimy tą stację. Tylko teraz właśnie. Jesteśmy po... Kuźwa, ja się jeszcze kurwa zabiję. Muszę być cicho. Dość. Nie tak, dobra. Zrobimy sobie tak. Ja tutaj sobie pobiegnę. Wezmę sobie jeszcze jedną apteczkę.
Trzymaj się z daleka od ludzi Raisa. Będą strzelać, gdy tylko cię zauważą. Wypatruj.
Tak, wiem. Dobra, wejdę sobie ten. Dobra, dzięki za prosty nóż.
To oznacza zrzut.
52 graczy jest ten, zajebiście. Chyba poszedłbym po ten zrzut, tylko że... Ale nie wiem, gdzie on jest w sumie, gdzie on jest. Nie jest daleko, on jest tutaj na tej stacji, a tam będzie w pełno zombie. Więc jakoś mi się to nie pisze. Dobra, biegnę sobie tutaj. O, Kane się zmęczył. Dobra. Już niedaleko jest. Już prawie jesteśmy. Byle mnie wiele nie usłyszała. Jak mnie wiele usłyszą, no to będzie troszeczkę przejebane. A jak mnie wiele usłyszą, to wiele włączają w sumie te. Jakby aktywują no, tych pajaców. Ja mam w ogóle jakąś inną grę, nie.
Dobra. Jestem włączony. Dobra, ja chyba nigdzie nie muszę drzwi blokować. I mamy odblokowaną podstację. Znaczy, odblokowaną tam. Dobra. Ja dostałem punkty. Zwinność. Rzut judo. A tutaj mamy kopnięcie z wyskoku. Powali wrogów kopnięcie z wyskoku podczas sprintu. Naciśnij spację podczas sprintu, aby wyskoczyć, po czym naciśnij E, będąc w powietrzu, aby wykonać kopnięcie w powietrzu. A tutaj przeskok. Wezmę sobie to. I dobra, mamy poziom siły. I to jest najlepsza rzecz. Ja to biorę. Na chwilę obecną, jak nie mamy żadnych takich mocniejszych broni, to jest świetne, bo rzucam sobie po prostu broniami w tych przeciwników. Dobra, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Zostawcie lajka, subskrypcję, komentarz i widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia, cześć!